Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. Moi drodzy, chciałbym Wam dzisiaj przedstawić nową talię, mianowicie Reno Druida. Mm, jak sami dobrze wiecie, talie oparte na Reno posiadają trzydzieści mm, pojedynczych kart, chociaż tutaj mamy wyjątek. W tym druidzie będziemy grali dwa swipe'y, tak? Dwa zamaszyste ciosy, ponieważ są one dość istotną kartą na druidzie i mogą często zmienić bieg gry. Tym bardziej, że druid nie ma jakichś łatwych możliwości na pozbywanie się kreatur, więc tutaj ten swipe jest konieczny, ale nie martwcie się, jeśli chodzi potem o użycie Reno, z reguły dość łatwo jest się pozbyć tej drugiej sztuki swipe'a. Dobrze, moi drodzy, co tutaj mamy? Na początek e, orzeźwienie, mm, czyli standardowa karta na druidzie, mm, bardzo ładnie nam przyspiesza tempo, a możemy szybko wstawiać jakieś mocniejsze kreatury, które, e, których przeciwnik e, nie będzie mógł się w jakiś łatwy sposób pozbyć. E, Kruczy symbol, wybierz jedno, albo stronnik, albo zaklęcie. Jeśli dojdzie nam w pierwszej turze tam w mulliganie, no to będzie świetnie. Możemy od razu sobie dobrać jakiegoś stronnika na drugą czy trzecią turę, bądź też jakąś mocniejszą kreaturę na late game, jakąś legendarkę. Żywe korzenie, mm, albo removal jako dwa punkty zdrowia, dwa punkty obrażeń, albo dwóch stronników jeden na jeden. A całkiem, całkiem fajne zaklęcie na druidzie, mm, dość upierdliwe dla przeciwników, no te dwie sadzonki, tak? Niby to są kreatury jeden na jeden, a, ale to jest takie samo, mm, tak samo jak z, upierny, z upiornymi pajęczakami, tak? No mamy te dwie kreaturki, no jednak trzeba się ich jakoś pozbyć. W innym wypadku, no, możemy nimi zabijać, nie wiem, na Hunterze, dajmy na to kreatury dwa na jeden, albo tymi sadzonkami możemy zabić Knife Junglera. Zombiak, tu nie trzeba nic mówić, tak? Early game, po prostu czyszczenie stołu przeciwnika. Gniew jako removal, jako dobieranie kart, ale do tej pory raczej grałem to jako removal i bardzo fajnie się sprawdzało. Gwałtowny wzrost przyspiesza naszą manę, przyspiesza tempo naszej gry, żebyśmy mogli szybciej rzucać naszych koksów. Nożownik, pretendentka i upiorne pajęczaki, bardzo mocny early game na druidzie.
Na drugą turę jak znalazł. Nożownik może się tutaj kom-, skombić z upiornymi pajęczakami, z żywymi korzeniami. Także można całkiem ładne value z niego wyciągnąć. I cały czas rzuca tymi nożami, więc jest dość a, problematyczny dla przeciwników. Pretendentka z Darnasusu daje nam możliwość w trzeciej turze zagrania już czwartoturowych dropów, takich jak załogowy szatkownik czy zdziczały dzikun, o których za chwilę. Mm, Dziki ryk. Mamy tutaj jedno combo, właśnie dziki ryk i siłę natury, a, ale nie zawsze trzeba używać tego jako combo, po prostu jeśli będziemy mieli sporo kreatur na stole, możemy rzucić dziki ryk, mm, sklirować stół albo zabić przeciwnika, nie ma problemu. E, Cień z Naxa, mm, wrzucamy go w trzeciej turze i zostawiamy, niech on sobie tam rośnie, niech rośnie, a y, przeciwnik cały czas y, się zastanawia, kiedy wyjmiemy go z cienia i potem możemy go tam zaatakować za pięć sześć punktów obrażeń. A jedna sztuka łowcy grubego zwierza, kontra na większe koksy, tu nie trzeba jakoś wielce y, mówić o tej kreaturze. A wierzchowy raptor na trzecią turę, mm, to jest taki młodszy brat załogowego szatkownika. Mm, Wstawiamy kreaturę trzy na dwa na stół, potem dostajemy jeszcze dodatkową kreaturę mm, za jeden punkt many, a, ale czasami jak siądzie, to jest całkiem fajna kreaturka, jakaś tam dwa na jeden albo jakiś taunt, który, który może popsuć plany naszego przeciwnika, także całkiem fajna kreaturka. A swipe, już o nim mówiłem, na agresywne deki jak znalazł. No, na przykład Hunter ma bardzo słaby matchup z naszym Reno Druidem, więc jak do tej pory chyba z Hunterem wszystkie gry wygrałem, a więc bardzo ładnie go kontrujemy. E, Opiekun Gaju, bardziej traktujemy to jako silence, chociaż mm, zawsze można zabić jakąś małą kreaturę z dwójką H P i przejąć inicjatywę na stole. Mm, no, tutaj mamy jedną sztukę, więc y, nie można też jakoś wielce szaleć z nim. A w razie czego, jeśli chodzi o karty, nie, jeśli chodzi o wymianę kart, to e, potem o tym powiem. Załogowy szatkownik, e, no, widywany w każdej kontroli teraz, w każdym kontrolnym deku, bardzo mocna kreatura. cztery na trzy i potem dostajemy jeszcze kreaturę z tego, więc No, nie trzeba jakoś wielce o tym mówić. Zdziczały dzikun, mocna, mocna kreatura na druidzie, pięć na cztery, mocne statystyki, zabija bardzo dużo piątek. Co więcej, uniemożliwia przeciwnikowi rzucanie jakichś słabszych kreatur za jeden, dwa lub trzy punkty many. Wtedy łatwo możemy to ściągnąć za pomocą naszego Hero Power, które wtedy zadaje już trzy punkty obrażeń, a nie jeden. A druid szponów, standardowy na druidzie, lazurowy smokowiec jako Magic Power, który bufuje nasz zamaszysty cios bądź gniew mm, lub żywe korzenie. Mm, więc to jako y, Magic Power i draw karty, tak? Ohydziarz kontra na A O E, czyli przeciwko magowi jakiś tam Flame Strike albo przeciwko Warlockowi otchłań pustki. W odpowiednim momencie zagrane wygrywa nam grę z reguły, ponieważ wtedy nasz przeciwnik nie ma jak się pozbyć naszego stołu. No, jeśli mamy na przykład trzy kreatury na stole i rzucamy ohydziarza a, i nasz przeciwnik nie ma jak się tradować, to wtedy z reguły się już poddaje, bo nie jest w stanie odzyskać inicjatywy. A śluzożer, jedna sztuka, mm, całkiem fajny, mm, a, fajny tauncik. Ciężko go przejść dla mm, jakiegoś Zoo, czy Huntera, mm, czy jakichś agresywnych deków. No, z paladynami różnie, ale też mają z nimi problemy. Siła natury, tak jak mówiłem, mamy tutaj jedno combo, mm, w razie czego możemy to, tego użyć do tradowania z przeciwnikiem, więc jedna sztuka jak najbardziej tutaj pasuje. Imperator, mamy tutaj sporo drogich kart, więc warto byłoby obniżyć ich koszt, no i skupić uwagę przeciwnika na tym stronniku. No zawsze jest w stanie nam jakoś obniżyć te koszta, tak? Przynajmniej jeden raz. Reno, jako że jest to Reno Druid, no to jego nie może tutaj zabraknąć. Co prawda mamy tutaj dwie sztuki swipe'a, ale tak jak wcześniej mówiłem, jeśli jesteśmy w stanie się całkiem dobrze tradować naszymi stronnikami, to wtedy użycie tego Reno nie stanowi jakoś problemu, bo przez dłuższy czas jesteśmy w stanie się tradować naszymi stronnikami, a potem jak już dojdzie nam ten swipe, to spokojnie możemy go użyć, tak? I wtedy mm, Już w late game'ie, tak, kiedy z reguły gramy z top decka i dobieramy Reno Jacksona i leczymy się na maksa, to nasi przeciwnicy się poddają, bo nie są w stanie już ściągnąć nam trzydziestu punktów zdrowia. E, Sylwana, mm, mocna kreatura na kontrolnych dekach, zawsze możemy przejąć jakąś e, kreaturę przeciwnika, czy to doktora Booma, czy też e, Tyriona, mm, albo nawet Ragnarosa lub Kel'Thuzada. Także mm, bardzo fajna kreatura na jakieś, mo- na jakieś mocne koksy. A no pięć na pięć, no tutaj w, myślę, że do kontrolnych deków się ładnie wpasowywuje. Doktor Boom, nie trzeba tutaj jakoś wielce mówić, jest to jedna z najlepszych legendarek w obecnej mecie, więc nic dodać, nic ująć. Ładnie kombi się również z Dzikim Rykiem, bo wstawiamy na stół trzy kreatury, więc mm, możemy otrzymać z Dzikiego Ryku dodatkowe sześć punktów obrażeń. A Drzewiec Wiedzy i Drzewiec Wojny. No, Drzewiec Wiedzy mm, raczej traktujemy to jako draw card, chociaż w jakichś krytycznych momentach możemy się również podleczyć pięć punktów zdrowia. Natomiast Drzewiec Wojny, mm, taunt. Z reguły taunt pięć na dziesięć, ciężki do przejścia a, i nie ma jakichś łatwych możliwości na obejście go. A, no chyba że jakiś polimorf albo <laughs> wbicie w niego trzema, czterema stronnikami na upartego. Więc y, jakieś agresywne deki, mm, jakieś Zoo Huntery, mm, Secret Paladyny mają z nim problem. E, I na koniec Ysera. Mm, potrzebujemy jakiejś karty, która w late game'ie dorzucałaby nam kolejne karty. Warto tutaj pamiętać, że Ysera ma cztery punkty ataku, więc kapłani mają z nimi spory problem, bo nie są w stanie ich jakoś zabić. Natomiast dwanaście punktów zdrowia kontruje zarówno magów, magów, roguów, co, cokolwiek byście sobie zażyczyli. No ciężko obejść tą kreaturę i daje nam mm, nowe możliwości. Mm, także tak wygląda deck. Co więcej, mm, jakie tutaj mogą być zamienniki? Ponieważ docelowo ta talia wyglądała troszeczkę inaczej, bo yy, był tutaj Blood Mage Thalnos i Czarny Rycerz, ale ja ich zamieniłem właśnie Sylwaną i Ysayrą. Myślę, że on, te karty lepiej się tutaj sprawdzają. Natomiast jeśli chodzi o jakieś zamienniki, tak? Co tutaj można dorzucić? O, Jeśli chodzi o early game, to wiele bym nie zmieniał. Mm, natomiast od biedy, jeśli nie macie jakichś kart, można wrzucić spadające gwiazdy, jeśli potrzebujecie, jakiś gwiezdny ogień. Mm, można dorzucić, nie wiem, Cenariusa albo wulkanicznego drzewiona, jeśli nie macie drzewca wojny. A, no od biedy, mm, żelaznokory obrońca też jest dobry. No ale mówię, to jeśli nie macie kart e, jakichś tam legendarnych czy coś takiego. Mm, można tutaj się pokusić o Mm, można się pokusić o beztwarzowego manipulatora. Mm, Harrison Jones jest świetną kontrą zarówno na roguów, jak i paladynów. E, Hmm, co tu można wrzucić? Śluzożer jest. O, jakiś Ragnaros. Mm, Mariel. Mariel tutaj nie jest aż tak istotna, bo ta wzmocnio-, to wzmocnione Hero Power na druidzie nie jest aż tak mocne. A tutaj hmm, Drakonid od biedy, hmm, Słońcowierca, Maexna niezbyt. O, załogowy podniebny golem może być zamiast Sylwany. Hmm. Chromagus, Kel'Thuzad. No, Chromagus nawet ładnie by się tutaj sprawdzał, bo jako że mamy po jednej sztuce każdej karty, to wtedy zawsze można dorzucić sobie drugą kopię. Kel'Thuzad, żeby wskrzeszać, no Majordomus na pewno nie. Zamiast Jaseiry może być Nefarian. Ragnaros też by się tutaj ładnie sprawdzał. No i to tyle. Arcyzłodziej. No, od biedy. Od biedy może być. Dobrze, moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o deck. Przejdźmy sobie teraz do jakichś gierek. Bardzo długo nie grałem w sumie. Cały czas jesteśmy na tej e, nieszczęsnej piętnastej randze. Zobaczmy, Jezu, czternaście minut się nagadałem o samej talii. Zagramy sobie, myślę, że jedną, może dwie gierki, bo jednak to jest kontrola, więc mm, gry tą talią są dość długie. Mm. No i mamy naszego godnego przeciwnika. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Yy, Uther. Yy, zobaczymy, czy jest to Sekret Paladyn. Mam nadzieję, że nie. A, okej. No tutaj to zdecydowanie odrzucimy. Opiekun Gaju mm, zostawimy sobie ze względu na Silence'a, którym będziemy mogli... O! I to jest, to jest rozdanie, które bardzo nam się podoba. Mm. Mam nadzieję, że A nie będzie miał tutaj mm, tajemniczego pretendenta, chyba on tak się nazywał. No i zobaczymy, co on zagra.
Chroni mnie światłość.
Chroni cię światłość. No to nie jest nam na rękę. My się zastanowimy. Mm. Myślę, że rzucimy widmowe pająki i postaramy się jakoś w kolejnej turze rozbić te pająki. Bardziej, że on ma mm, coin. A nie, my mieliśmy coina, przepraszam. Mm.
Opłony w górę,
On ma ekranowego minibota. A to też jest nam na rękę, bo tutaj spokojnie będziemy w stanie zagrać nożownika
Jabłko na twojej głowie.
i rozbić te pająki. Zobaczymy, gdzie pójdą noże. No, w twarz, czyli najgorzej, ale pozbyliśmy się drugiej boskiej tarczy, więc na pewno będziemy w stanie pozbyć się tych kreatur. E, mam tylko nadzieję, że nie zagra teraz werbunku. Byłoby to dość uciążliwe. Nie, upiorne pajęczaki, także nas to jakoś wielce nie boli. Mm.
Eluna.
Zagrywamy pretendentkę, atakujemy w twarz. Zobaczymy, co on zrobi. A jeśli nie będzie w stanie pozbyć się naszej pretendentki, to w kolejnej turze będziemy mogli zagrać śluzożera, który jeszcze troszeczkę obroni tą pretendentkę. A jeśli zagra teraz konsekrację, mm, konsekrację i rozbije naszą pretendentkę, to będzie już troszeczkę gorzej. Ale miejmy nadzieję, że tego nie ma. Miejmy nadzieję, że tego nie ma. Mm. No, pan Rabbit się tutaj zastanawia. My się trochę pobawimy mapką. Okej. Konsekracji nie używa, ale używa srebrytowego czempiona. No to nie jest nam na rękę, zdecydowanie. No on niszczy nam w ten sposób kryształ many. Mm. I tutaj tracimy tempo. Tracimy tempo i to nie jest na rękę. Mm.
Ja myślę, że po prostu zabijemy te pająki i zobaczymy, co on zagra. E, on ma cztery karty zaledwie. Mm, więc to mnie bardzo cieszy. Zobaczymy, co on teraz zagra. Za pięć punktów many. A za pięć punktów. No śluzożer. Śluzożer może się tutaj pojawić, chociaż z drugiej strony to jest raczej agresywny paladyn. Z sekretem i z darem królów. Uuu. To niedobrze. To niedobrze. A... Okej. W takim razie
Muszę kryć ziemię.
my sobie to wyciszymy po prostu, bo on pozbył się już broni. A... Ale jest tutaj duch rywalizacji. No, nie fajnie, nie fajnie. Gdyby zdecydował się na zabicie naszego opiekuna Gaju, to byłoby świetnie. Mm.
Czekam na rozkaz.
Ale zobaczymy. Nasz Reno już jest na ręku, w razie czego będziemy w stanie się podleczyć. Mm.
Poczuj gniew natury.
Myślę, że tak. Tego sobie zabijemy. Mm. Dogramy sobie swipe'a. Najpierw tutaj zaatakujemy, gdyby nam wypadł jakiś wkurzotron czy coś, to będziemy pewni, że posprzątaliśmy cały stół. Dokładnie, właśnie, właśnie dlatego najpierw używamy Hero Power, potem dopiero swipe'a. A werbunek.
Czekam na rozkaz.
Okej.
Czekam na rozkaz.
Mm, przydałby się drugi swipe. Drugiego swipe'a nie ma.
Poczuj gniew natury.
Mm. A my jeszcze trochę zaczekamy. Jeszcze trochę zaczekamy z tym Reno. Niech on jeszcze wystawi jakieś tam kreatury. A, a my... No mam nadzieję, że tutaj nie dorzuci drugiego daru królów. Ale mm, ten śluzożer bardzo ładnie go tutaj spowalnia. I my teraz będziemy w stanie rzucić o, Reno i pozbyć się jakiegoś rekruta, którego dostawi.
Tak sobie myślę.
Ale martwię się, że tutaj może pojawić się Tyrion, który nie byłby nam na rękę kompletnie. Ale zobaczymy.
Dar Królów, no właśnie, no właśnie, ten Dar Królów jest tutaj bardzo upierdliwy. Mm. Zostają mu cztery punkty many. Mm. Hmm. Kurde, zobacz, zobaczmy, czy on jest w stanie nas zabić. Znaczy, a, odkryjmy zaklęcie. Może będzie swipe. O. Huh. Jest pazur. Jest pazur i pazur właśnie sobie zagramy. Hmm.
Zadziwiasz tępe.
I teraz mamy siedem punktów zdrowia. Możemy spokojnie zagrać Reno. Spokojnie możemy zagrać Reno. Mamy teraz trzydzieści punktów zdrowia. Mm, a on nie ma jakiejś dobrej sytuacji. Bo mm, tak jak wcześniej wspominałem, to jest y, jakiś agresywny paladyn. A tylko że agresywny paladyn ma to do siebie, że ma dość tanie karty. A co za tym idzie? Hmm, co za tym idzie, nie ma tutaj jakiegoś mocnego late game'u. My mamy sen, ok. Cofnij stronnika do ręki właściciela. Hmm. Ok. I werbunek. Kurde, swipe byłby świetny. Hmm, swipe'a nie ma.
Podaj cenę!
To sobie zabijemy. Hmm. Dobierzemy sobie karty. Hmm.
Rzucimy tutaj Raptora i atakujemy w twarz. Atakujemy w twarz, bo mm, mamy tutaj część naszego komba na ręku. A jeśli dojdzie nam mm, Savage Roar, czyli dziki ryk, to wtedy będziemy w stanie mm, zabić naszego przeciwnika. Kurde, zastanawiam się, czy nie cofnąć Ysairy na rękę, żeby ona nam nie dobierała kart, ale z drugiej strony mm, Reno, cofnięcie Reno też jest całkiem dobrą opcją. Tak na wszelki wypadek, ale, ale, ale.
Dam ci ukojenie.
Sprawdzimy, co to jest za sekret. Odkupienie, ok. Mm.
Podaj cenę!
Myślę, że zabijemy go sobie, cofniemy i ponownie się uleczymy.
Gotowe. Na nikogo nie czeka.
A w tej turze prawdopodobnie będziemy mogli go już zabić. Mm. Bo z siły natury i dzikiego ryku mamy czternaście punktów ataku. A czternaście... osiem, tak, dwadzieścia sześć punktów ataku mamy. Chyba że nam jakoś zabije teraz którąś z tych dwóch kreatur, ale wątpię. Ma jedną kartę na ręku, więc nie wiem, co musiało, nie wiem, co to musiałoby być. No, pff, Tyrion, o. Tyrion mógłby go uratować. Albo Śluzożer, no, Śluzożer nawet. Ale wątpię, żeby miał coś takiego na ręku. Zobaczmy w ogóle, ile to... Ojeju, dwadzieścia sześć minut. Nie no, myślę, że na jednej walce sobie skończymy. Mm, ja i tak tutaj już przeciągałem jakieś tam zabawy z cofaniem Reno i tak dalej. A, ale teraz już go sobie wykończymy i zakończymy sobie już na tym odcinek. Mam nadzieję, że tym Reno Druidem będziemy w stanie się już wyrwać z tej cholernej piętnastej rangi. No, co prawda teraz przez praktycznie cały tydzień nie grałem. Mm, ale cóż, okej. Rzucamy nasze drzewka, rzucamy dziki ryk.
Nasz przeciwnik odszedł. No,
Dam ci ukojenie.
no właśnie. Nasz przeciwnik odszedł, rozsypał się. A myślę, że podwójny Reno nie spodobał mu się. Nie spodobał mu się, ale dzięki temu my mamy gwiazdkę. Dostaliśmy jeszcze dziesięć złota. Także mi się to osobiście bardzo podoba. sześćset czterdzieści złota mm, będzie na kolejną arenkę. Ja natomiast żegnam się z Wami. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zobaczcie również inne filmy na moim kanale. I cóż, do usłyszenia. Na razie trzymajcie się. Cześć!